No dzień dobry, witam się tu z całym państwem. Nadeszła wiosna, czas nawozów i sadzenia ziemniaków. Bierem ciapka, jedziemy do mechanika, bo miał mi nawozy załatwić. A coś nie, nie dzwonił, więc nie wiem, gdzie on jest, więc muszę na chatę do niego podjechać. W dzisiejszych planach no to mam rozwieźć nawóz. Potem sobie pod ziemniaki podorać jedną stronę ogródka. Bo tam wiadomo, też buraki sobie zasieję, też kukurydzę, słonecznik, takie typowe rzeczy, żeby sobie podjeść trochę. Chwila, bo tu wodę pod siedzeniem w ciapku mam, to się szybko napiję jeszcze. Jęczmień wyrósł. Tam widzę, że też y, inne zboża powyrastały im. Ciekawe, czy Mieciu w G S-ie? No, Mieciu w G S-ie siedzi. Za ladą. Dobra. Kurde, te małe drzewka, Jezus Maria, jak one mnie wnerwiają. Dobra, tutaj sobie stanę. Może ktoś zaraz z tej chałupy wyjdzie. O Jezus Maria. Dobra, chwila, bo ktoś tutaj przyjechał. Yy, dzień dobry. Wie pani, gdzie yy, Andrzej jest?
A stary w chałupie siedzi, jakiegoś złoma kupił i go opijał z Mietkiem. A teraz siedzi i zupkę chińską na kaca owala.
No to widzę, że niezłą mieli balangę, bo ja tam patrzę, Mieć już za ladą stoi, więc chyba na kacu po prostu siedzi. A wi- czy wie pani, gdzie y, on mi położył worki z nawozami? Bo kurde, miał mi kupić.
Obok Władka są.
A, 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 dobra, dziękuję, dziękuję. Dobra, gdzieś tutaj powinny te worki leżeć. O, no i leżą. Salare Trosan. Dobra. Oj, kurde. Ale to, że on sobie ciapka kupił, to mnie zadziwiło. Zawsze to był e, taki wobec polskich maszyn nie za dobrze nastawiony, a tutaj o, ciapek stoi, kurde, kupiony. Fajną kabinę ma, taką rurkową. Do swojego będę też kiedyś musiał jakąś ogarnąć wreszcie lepszą kabinę.
Dobra, tutaj sobie u niego na podwórku zakręcę. Więc niezłą balangę musieli mieć, skoro Mieciu jednak stoi za ladą, pewnie też na kacu. A on siedzi w domu z zupkę chińską je. Dobra, jestem już obok y, mojego pola, gdzie będę rozsiewał nawóz. Polonez sąsiada stoi, przyczepa też. Tu, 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 tu. Właśnie chciałem rzodkiew oleistą zasiać, ale coś mi, coś mi ona nie weszła w tą ziemię. Coś, coś nie da rady się utrzymać w ogóle. Dobra, chwila. Hmm. Zasiałem to tym poznaniakiem. Jednak ład, ładnie wyszedł zasiew. Nigdzie, nigdzie nie ma ani wyżej, ani niżej. Wszystko ładnie urosło. No dobra, dobra, chwila. Yy, to tak. Na trójce sobie pojadę. Jeszcze coś by... Chwila. Tutaj dawkę zwiększyć. O, dobra, taka dawka jest ustawiona, powinno starczyć. Jeśli jeszcze, jeszcze starczy, to ja pojadę sobie na jęczmień rozsiać. Dobra, pozmieniałem trochę dawkę, bo y, za słabo sypało. Też mogę jeszcze trochę zwiększyć, ale dobra. E, kolejny wjazd w pole. No, przerobiłem sobie właśnie kosa pod, y, na podnośnik. Nie chciałem go trzymać na tej belce. Na podnośniku mi jest wygodniej, bo tak, bo tak sobie hop podniosę, wiadomo. A na tą, na tą rurkę to ja bym tutaj musiał się bawić, zakręcać, nakręcać, wszystko robić. O tutaj, o proszę, na podnośnik wszystko ładnie rozsiewane jest. Ja bym sobie, jakbym chciał na rurkę przerobić, to ja bym sobie przerabiał, ale jakbym miał większe pola, bo te pola, które ja mam, są za małe. One w ogóle... Nie byłoby miejsca, gdzie zawracać z, tak, z takim rozsiewaczem. Dobra, chwila tutaj, żeby jak najmniej ujechać tego zboża.
Zobaczę, jak to wszystko będzie z tymi, z tymi żniwami, bo widzę, że pszenica ładnie rośnie, jęczmień też. Yy, może będą jakieś dobre żniwa w tym roku. No, mechanik mi to opowiadał, że w tamtym roku to była katorga, po prostu najgorsze żniwa, jakie chyba mogły być. Yy, tylko na tych moich kawałkach to jeszcze jakoś szło yy, coś wydobyć z tej ziemi, a u nich to oj nie, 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 w ogóle. Yy. A i też ogólnie sprawdzałem kombajn. Kombajn odpala, yy, dobrze jedzie, jednak się nic w nim nie, nie uszkodziło. Więc go po prostu odpaliłem, sobie chwilę pochodził, zgasiłem go, no i sobie dalej stoi, na żniwa czeka. Przed żniwami mu zrobię taki e, pełny, można powiedzieć, że przegląd. Dobra, czy zostało mi coś jeszcze? Dobra, coś jeszcze zostało, to sobie jutro albo jeszcze dzisiaj wieczorem rozwiozę nawóz na jęczmień. A póki co, no to się biorę za orkę tej nieudanej rzodkiewki oleistej. No szkoda, że się nie udała, bo by był ładny poplon przynajmniej. A tutaj nie, a tutaj się nie udało. Jeszcze sobie wezmę to zaoram, potem zakultywatoruję. No i poczekam, aż chyba, nie wiem, czy to Mietek, ale ktoś mi na pewno będzie musiał posadzić te ziemniaki, chyba że ja ręcznie sobie posadzę. Ktoś mi będzie musiał posadzić te ziemniaki, bo będzie inaczej problem. Ale na pewno kogoś się znajdzie, żeby on mi to tam zrobił. Dobra. Trójka i lecimy. Na trójce w tamtym roku chyba też było orane, nie? Tak, chyba na trójce też było orane. Tak. A i ogólnie tak teraz sobie y, przerwę, y, przerwę, że tak powiem, fabułę y, Gospy po dziadku i wam po prostu coś powiem. Licytacja na Zetora lub na Ursusa, te, te wasze wybory, to została już zakończona. Wygrał Zetor, jeśli dobrze pamiętam. Nawet jeszcze na telefonie mogę sprawdzić. Ale chyba wygrał Zetor. Nie ma się co dziwić. Chociaż Ursus też miał swoich y, ludzi, którzy chcieli go.
Zetor wygrał? Tak, Zetor wygrał. Zetor uzyskał sześćdziesiąt dwa procent, Ursus C trzysta sześćdziesiąt zyskał trzydzieści, trzydzieści, chwila, trzydzieści osiem. Mm. A, i jeszcze znowu raz przerwę, bo ten. E, jeśli jeszcze się uda wbić pięć subskrypcji na moim kanale, to e, będzie specjal. Będzie odcinek specjalny na cały tysiąc, który jest u mnie już na dysku. Ja go nie pokazuję, nie robię żadnych przecieków. Nawet u mnie na Discordzie nie ma żadnych przecieków. Sorry, buła, nie masz przecieków i tyle. Eee, więc jeśli ogólnie macie jeszcze kogoś, jakiegoś znajomego czy coś, no możecie mu podać moj, y, moje konto, może sobie będzie oglądał, może zostawi tego suba. Ale jeśli jeszcze ktoś mnie ogląda bez subskrypcji, to zasubskrybuj. Dobra, jest ogólnie trochę nadjeżdżania z tym wszystkim. Tutaj trzeba co chwila cofać, jeździć i tak dalej, zakręcać, wykręcać. Ale ważne, że idzie to jakoś przeorać. Za dużo orki tutaj nie ma. Teraz sobie do tyłu tylko polecę. No i będzie robota skończona, myślę, że na dzisiaj. Tak, robota już na dzisiaj będzie skończona. Dobra, ja sobie zaraz tutaj lemiesze będę wymieniał, bo stare są naprawdę. A póki co to się z wami żegnam. Oczywiście yy, do zobaczenia w następnym odcinku, który powinien być w niedzielę. Ale z racji tego, że nie będzie mnie w domu w niedzielę, to albo się postaram w sobotę go nagrać i wam wrzucić w niedzielę, albo już zacznę robić tak, jak myślałem, że będę nagrywał sobie w weekend i po prostu na następny tydzień będzie więcej filmów, a w, a w tym tygodniu, po tej niedzieli, no to może z dwa odcinki się pojawią, które nagram jeszcze. Się postaram. Nie wiem, jak to będzie. Jeśli oczywiście wbijecie tysiąc, to będzie kolejny odcinek. Naprawdę ciężko mi jest to wszystko stwierdzić. W piątek wracam ze szkoły.
Yy, wiadomo, o których godzinach się wraca, no to na pewno za dużo czasu bym nie miał i wieczorem bym musiał film robić, żeby na przykład we wtorek był w następnym tygodniu. Wtedy w, nie- w sobotę też muszę zrobić film. A w niedzielę nie da rady. No kurde, takie właśnie życie jest w internacie. Jakbym szkołę miał obok siebie, to by odcinki były w starym stylu, ale no cóż. Internat to internat.